Kochani drodzy widzowie Teatru Kwadrat, nasi przyjaciele, za którymi się tak straszliwie przez te półtora roku pandemii stęskniliśmy, mamy dla was...
Tak bardzo, że dyrektor wywrócił się dla Państwa na rowerze.
Nie, bo się odchudzam po prostu i postanowiłem jeździć do pracy na rowerze i niestety moje odchudzanie yy, no, przełożę sobie na, na jesień.
I o.
Ale to nieważne. Chodzi o to, że przyjeżdżam mimo wszystko do pracy, yy, bo przygotowujemy dla was fantastyczne przedstawienie zatytułowane
Niespodziankę.
Małżeństwo do poprawki. Mhm.
Małżeństwo do poprawki, które to Małżeństwo do poprawki yy, będzie już można obejrzeć na naszej scenie od drugiego lipca. Premiera jest zaplanowana na, uwaga, na jesień, ale już teraz w lipcu będziemy mieli tak zwane pokazy przedpremierowe, po angielsku previewsy.
Występują pani Ilona Chojnowska, pani Agnieszka Sienkiewicz, pan Paweł Małaszyński, Andrzej Andrzejewski, a reżyseruje to nasz dyrektor, czyli Andrzej Nejman.
Ja nie występuję, ale na previewsy będę przychodził na widownię, więc się spotkamy. Zapraszamy serdecznie.